Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz czerwiec rozpoczyna. Kochani, filmik o miłości, na miłość, na miesiąc czerwiec. Dla osób w związkach stałych, dla singli i dla dziwnych relacji, z których tak naprawdę nie wiadomo, co będzie. Taka nowość. Dobrze, też jestem ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało, jaka energia będzie dla każdego znaku zodiaku. Dobrze, zaczynamy, kochani, od barana. Barany kochane w stałych związkach, co Was czeka w miesiącu czerwcu? Jaka będzie energia? Karta pustelnika. No, drogie baranki, na to wygląda, że jeżeli jesteście w trwałych, szczęśliwych związkach, będziecie się czuć bardzo samotni w tych relacjach. Coś nie idzie tak, jakbyście chcieli, nie ma tej komunikacji. Jesteście w związku, ale czujecie się tak naprawdę sami. Chyba to jest chyba najgorsze, co może być, prawda? Karta pustelnika też mówi, że niektóre barany jednak będą chciały się izolować, może gdzieś wyjadą bez partnera albo podejmą decyzję o rozstaniu. Dla singli, kochankowie, no drogie barany, super karta na spotykanie się z ludźmi, na randki, na romanse, ale to też jest karta wyboru, więc niektóre barany spotkają dwie osoby albo trzy i będą musiały podjąć decyzję, która osoba do nich najbardziej pasuje. Ale super, dla singli czerwiec jest bardzo fajnym okresem. Dla dziwnych relacji, z których nic nie wiadomo, czy coś będzie, co to w ogóle jest. Karta Słońca. Więc kochane barany, jeżeli niedawno właśnie kogoś poznaliście, w sumie nie wiadomo, o co chodzi, niby ta osoba się odzywa, niby się nie odzywa, a wam serduszko bije, w sumie jesteście w takiej dziwnej relacji, nie wiadomo jakiej. Ta karta mówi, że spokojnie, nabierzcie optymizmu, karta Słońca. Uważam, że z tej dziwnej, skomplikowanej sytuacji, relacji może coś z tego być więcej, czyli te słońce wam zaświeci, czyli słońce daje nadzieję, więc głowa do góry, nie poddawajcie się. Dobrze, byk. Dla stałych związków karta piątki mieczy. Oj, drogi byku, chyba podejmiesz decyzję faktycznie o rozstaniu się z partnerem, a jak nie, to miej oczy dookoła głowy, bo to, co ci się wydaje, że ta relacja, w której jesteś, jest dla ciebie szczera i dla ciebie jest dobra, nie jest. Uważaj, bo partner albo partnerka będzie chciała ci miecze wbić w plecy. No, burzliwy okres w związku, możliwe rozstania, ale tak jak mówię, to nie do każdego, to nie do każdego.
To jest, tak jak powiedziałam, rozkład bardzo ogólny. Dla singli król kielichów. Drogie byki albo byczki, jeżeli słucha mnie kobieta byk, może poznać kogoś bardzo fajnego, interesującego, króla kielichów, który daje jej miłość. A jeżeli słucha mnie pan byk, singiel, wy będziecie takimi mężczyznami, którzy będą chcieli obdarować kobietę swoją przyszłą, którą poznacie, miłością. Czyli bardzo dobry czas dla singli na poznawanie i na tworzenie związków. Także super. Relacje dziwne, z których nie wiadomo, co będzie. Kapłanka, no właśnie, tajemnica. Już ta relacja przestanie być, drogie byki, dziwna, ponieważ tajemnica wyjdzie na jaw. I wtedy zdecydujecie albo w prawo, albo w lewo. Także czerwiec rozwiąże to. Bliźniak. Dla stałych związków bliźniaków czwórka buław, radość, szczęście, miłość, stabilizacja, powiększenie rodziny, śluby, fajne imprezy, chrzciny, także bardzo pozytywnie. Dla singli trójka kielichów, również piękna karta mówiąca o tym, że drogie single, bliźniaki, będziecie świecić jak gwiazdy, będziecie się spotykać z ludźmi, będziecie randkować i kto wie, może tutaj coś stworzycie na dłużej. Ale uważajcie na tak zwane trójkąty, więc drogie single, bliźniaki, możecie poznać kogoś, kto już jest w związku. Także na to uważajcie. Trudne, skomplikowane relacje, sąd ostateczny, już też przestaną być skomplikowane, bo rozsądzicie, czy faktycznie ta relacja jest dla Was, czy też nie. Czerwiec będzie kluczowy. Sąd ostateczny, czyli wszystko się rozsądzi. Musicie postawić też pewne granice, tak, na co się zgadzacie w tej relacji, a na co nie. Bądźcie naprawdę konkretni i nie czekajcie zbyt długo. Jeżeli partner mówi, <clears throat> znaczy partner, potencjalny partner mówi, jeszcze nie mam czasu albo muszę coś, pewne rzeczy pozałatwiać zanim... Nie, nie, nie. Jeżeli ktoś mówi nie wiem, to znaczy mówi nie. To był bliźniak, teraz raki, nieboraki, stałe związki, koło fortuny. Los się pozmienia, jeżeli chodzi o wasze stałe związki, czyli o co w tym chodzi. Jeżeli uważacie, że jest super, że jest to związek stały, wszystko się może tak naprawdę obrócić. Miejcie oczy dookoła głowy. Czyli to, co jest pewne, pewne może nie być. Dla singli siódemka monet. No niestety, drogie single, raki, w miesiącu czerwcu raczej nikogo nie spotkacie na dłuższy związek. Możecie oczywiście kogoś poznać, bo siódemka denarów jest to karta cierpliwości, więc jeżeli kogoś poznacie, dajcie temu czas. Niech się rozwija w swoim tempie, czyli nie przyspieszajcie tej relacji, bo jak się szybko coś zaczyna, szybko się kończy. Dla dziwnych relacji, skomplikowanych, królowa buław. Ło! Jeżeli słucha mnie kobieta, która jest w dziwnej relacji, takiej skomplikowanej, Droga pani Rakowa, masz konkretnie tutaj zadziałać, masz postawić tego delikwenta do pionu, do ściany, ma się ten facet zdecydować albo w prawo, albo w lewo. Właśnie w miesiącu czerwcu. Bądź konkretna. Ale jeżeli mówię do mężczyzny i mężczyzna tutaj poznaje jakąś fajną kobietę i tak naprawdę nie wie za bardzo, do czego ta relacja może doprowadzić, to powiem Ci, drogi raku, że naprawdę warto o tą kobietę zawalczyć. Naprawdę będziesz miał fajną, ognistą kobietę przy sobie i relację. Ale też dla mnie królowa buław, jeżeli chodzi o takie skomplikowane relacje, mówi o tym, że jakaś kobieta może jeszcze bardziej skomplikować waszą relację i po prostu zamieszać. Ale jak będzie, tak, tak będzie. Dobrze, lewki dla stałych związków. O, dziesiątka mieczy. Większość lewków niestety powie, mam dość, nie jestem szczęśliwa, szczęśliwy w związku, odchodzę. Dla singli karta maga, poznanie kogoś bardzo ciekawego, taką indywidualną jednostkę, niezależną, kreatywną, twórczą. Zacznie się od słów, może przez internet, może przez jakieś kursy, szkolenia, czy jakieś warsztaty, może tam się pójdziecie po prostu, drogie lewki, i tam kogoś poznacie. Także jak najbardziej fajna karta. Dla dziwnych relacji, które nie wiadomo o co chodzi, jak się potoczą, karta wieży. Wiadomo, jak się potoczą, dojdzie do zakończenia, wyczyszczenia, oczyszczenia, bo to było toksyczne, to nie było dla was złe. Znaczy, to nie było dobre. Dobra. Panna, stałe związki, szóstka kielichów, bardzo fajnie, sielanka, rodzina, miłość, jakieś uroczystości rodzinne, także powiększenie może rodziny, może też przyjazd jakiejś rodziny, spotkanie kogoś też z rodziny, kogo się dawno nie widziało, powrót do korzeni. Dla singli piątka denarów, no niestety, drogie lewki, nikogo nie poznacie w tym miesiącu. A jak poznacie, to nie warto w tą osobę inwestować. Skupcie się bardziej na finansach. Dziwne sytuacje, dziwne relacje, piątka buław jeszcze będą bardziej dziwniejsze niż są. Jest to karta zapowiada kłótnię, nieporozumienie, walkę, walkę samym ze sobą o tą relację, walkę z tym partnerem, bez sensu. Pamiętajcie, miłość to są dwie osoby, nie jedna, i o miłość się nie walczy. Ona po prostu jest albo jej nie ma. Dajcie sobie spokój. Jeszcze ktoś trzeci może wam tutaj wejść w paradę. Nie, to naprawdę bardzo skomplikowana sytuacja. Nie, nie polecam. Wagi, stały związek, rycerz monet. Stały związek, dobry związek, warto w niego inwestować. Nic się tutaj nie wydarzy.
Czyli stabilizacja. Dla singli wag piątka kielichów. No niestety, drogie wagi, to nie jest wasz miesiąc. Będziecie bardziej tutaj jeszcze rozpamiętywać przeszłość. Jesteście jeszcze w karcie żałoby. Niektóre wagi się rozstały i jeszcze cierpią, ale to jest karta bramy. Wyjdźcie z tego cierpienia, żeby już w nowym miesiącu, lipcu, otworzyć się na nowe. Przeszłości nie ma. Ten partner, z którym się rozstałyście, drogie wagi, czy rozstaliście się, ta partnerka już do was nie wróci. Dajcie sobie spokój. Dziwne, skomplikowane relacje, karta siły. Wow! Nabiorą rozpędu, nabiorą rozpędu, nabiorą namiętności, będzie gorąco. Ale karta siły też trzeba być tutaj generalnie stanowczym. Ale ja bym dała szansę. Dobrze. Skorpion. Stałe związki w Skorpionie. Karta sprawiedliwości. Rozsądzicie oczywiście, drogie Skorpiony, czy ta relacja jest dla was, czy nie, ale raczej będzie, bo karta sprawiedliwości dla stałych związków pokazuje możliwość zalegalizowania tego związku, podpisania jakichś wspólnych umów, kupno mieszkania, wspólne zamieszkanie, <clears throat> jakieś zaręczyny. Także stałe związki tutaj ewaluują. Dla singli Skorpionów karta As kielichów. No poznacie kogoś. Oczywiście As kielichów mówi o nowym, miłości, szczęściu. Także miesiąc czerwiec dla singli Skorpionów jest bardzo pozytywny. Także ja bym wykorzystała. Dla dziwnych relacji karta Księżyca. Ojej, to też jest karta tajemnicy. Tajemnica ujrzy światło dzienne. Słuchajcie swojej intuicji, odpowiedzi dostaniecie w snach. Coś ujrzy pewna, po prostu prawda na temat tej dziwnej relacji ujrzy światło dzienne i zdecydujecie, czy ma to sens, czy nie. Ale dla mnie karta Księżyca też pokazuje, drogie Skorpiony, że kochacie bez wzajemności. To jest taka karta iluzji, bujania w obłokach, do kogoś, kto chyba tego po prostu nie odwzajemnia. Miłość taka bardziej platoniczna. Nie do końca dobrze. Strzelec, stałe związki, Królowa Kielichów. Piękna karta mówiąca o tym, że jesteś w stałym, szczęśliwym związku i nic tego nie zaburzy. Dobra. Dla singli strzelców ósemka kielichów. Ojejku. Ciężka energia. Żyjecie dalej w przeszłości, w tym bólu. Nie chcecie się otworzyć na nowe. Ósemka kielichów to też są powroty byłych. Uważajcie na to, żeby jakaś była relacja, która no, albo się zaczynała fajnie i się skończyła źle, albo były partner, były mąż. Uważajcie na to, żeby po prostu nie chciał wrócić. To nie jest dla was dobre. Musicie iść przed siebie. Ósemka kielichów. Nie ma sensu odgrzewać kotletów, ale też żyć w samotności też nie jest dobrze. Ale to nie jest ten czas, drogie strzelce. Chyba w czerwcu nikogo nie poznacie.
Dla dziwnych sytuacji, dziwnych relacji, które nie wiadomo jak się zakończą. Kapłan. Widać, jeżeli mówię tutaj o kobietach, jesteście w relacji z mężczyzną, który ma swoje zasady, na którego trzeba trochę poczekać, trochę go rozpracować. Może być to mężczyzna jeszcze zajęty, może, drogie panie, jesteście zauroczone mężczyzną, który was trochę zwodzi, który jest jeszcze w związku małżeńskim i obiecuje, że się rozwiedzie. Mi się wydaje, że się nie rozwiedzie. Jeżeli wy jesteście kobiety pokazane w karcie kapłana, wy macie pewne oczekiwania od tego mężczyzny i warto właśnie w miesiącu czerwcu je określić. No, postawcie sprawę na ostrzu noża, bo tak dalej być nie może. Koziorożec, trwały związek, ósemka monet. Będzie tak, jak jest, będzie. Jest to karta, która zapowiada trwały ten związek, warto o niego może nie walczyć, ale warto pracować nad tym, żeby był jeszcze lepszy. Wspólne dążenie do majątku, do pieniędzy, do tworzenia wspólnej przyszłości. Także stabilnie. Dla singli karta świata. No, koziołki, otwieramy się na świat, odpalamy komputer, odpalamy aplikację i szukamy kogoś w świecie, w świecie internetowym, ale i nie tylko. Czerwiec to też miesiąc urlopów, więc drogie tutaj koziołki, poznacie kogoś na pewno, ale wyjeżdżajcie, otwierajcie się do ludzi. I dziwne sytuacje, dziwne relacje, szóstka mieczy, oddalenie. Stwierdzicie, mam dość, zasługuję na coś lepszego, nie mogę stać w miejscu, nie mogę od ciebie ciągle słyszeć, nie wiem, rozwiodę się albo się nie rozwiodę, albo daj mi czas. Nie, czasu nie ma. Albo teraz, albo nigdy. Ale uważam, że większość koziołków, które są w trudnej, dziwnej sytuacji, odejdą po prostu. I bardzo dobrze. Dobrze, <laughs> ja, wodnik. Stałe związki, karta głupiec, uj. W stałych związkach możecie, wodniki, się czuć trochę niepoważnie traktowane. Partner albo partnerka was troszeczkę olewa. A jeżeli tak nie jest, bo tak jak mówię, to nie jest rozkład dla każdego, karta głupca też zapowiada dzidziusia. Czyli jeżeli niektóre wodniki starają się o dziecko, oczywiście to dziecko do was przyjdzie. To są stałe związki. Tutaj mamy singla, szóstka buław, karta świętowania, radość, szczęścia. Także drogie single, otwieramy się, bo przed wami piękny romans, który może zakończyć się miłością. Trudne, dziwne sytuacje, rycerz kielichów. No uważajcie na kogoś, kto was troszeczkę może omamić, kto was na takiego czarusia, który pięknie mówi słowa, a z tych słów nic nie wychodzi. Mówię tutaj do kobiet, ale też do mężczyzn, bo rycerz kielichów oczywiście może być zauroczony albo zauroczona wami, ale te słowa mogą być tak naprawdę bez pokrycia. Dobrze, rybki, stały związek.
Dwójka kielichów, piękna karta mówiąca o stałym związku, szczęśliwym. Nic dodać, nic ująć. Dla singli karta diabła, romanse, ale też uważajcie na oszusta matrymonialnego, na kogoś, kto będzie chciał po prostu was wykorzystać. Ale jeżeli będziecie chciały rybki tylko romansów, super. Miesiąc czerwiec wam to da. Dziwne sytuacje, relacje, dwójka buław, no trzeba będzie podjąć decyzję, wybór. Albo w jedną, albo w drugą, bo tak być dalej nie może. Także w miesiącu czerwcu na pewno ta sytuacja, relacja się jakoś wyklaruje, podejmiecie konkretne decyzje. Dobrze, kochani, to tak ogólnie, jeżeli chcecie więcej, zapraszam do mnie 604 688 175. Wróżę również telefonicznie, ale i osobiście. Pamiętajcie, miłość jest najważniejsza, bo jest najsilniejszą wibracją. Pozdrawiam cieplutko, Wróżka Kamila.